Awaria prezydenckiego samolotu. Prezydent Andrzej Duda udaje się w poniedziałek do Kataru. T V N dwadzieścia cztery podał, że przed wylotem na pokładzie samolotu prezydenta wykryto usterkę i z przyczyn technicznych konieczna była zmiana maszyny. Kropka. Niedługo później okazało się, że wszystko jest już w porządku i skierowano pasażerów do tej samej maszyny. Usterka w samolocie Andrzeja Dudy. Jak przekazał dziennikarz Faktów T V N, po tym jak prezydent i dziennikarze wsiedli już na pokład samolotu, pasażerom przekazano komunikat, że z przyczyn technicznych są zmuszeni do zamiany samolotu. Musieli wrócić na terminal w wojskowym porcie lotniczym w Warszawie. Później pojawiła się informacja, że lot będzie opóźniony z powodu drobnej usterki. Nie podano, o jaką chodzi. Na profilu Kancelarii Prezydenta R P w serwisie X pojawiło się natomiast krótkie nagranie z wejścia Dudy na pokład samolotu, tuż przed planowym odlotem do Kataru. Polsat News, awaria prezydenckiego samolotu. Opóźniony wylot do Kataru. Boeing siedemset trzydzieści siedem z prezydentem Andrzejem Dudą na pokładzie nie wystartował, o planowanej godzinie, do Kataru. Jak ustalił reporter Polsat News Grzegorz Urbanek, na pokładzie maszyny doszło do awarii. Chwilę po godzinie piętnastej poinformowano, że usterkę udało się naprawić i pasażerowie weszli na pokład samolotu. Samolot miał wystartować z Warszawy o godzina czternastej. Prezydent udaje się na katarskie forum ekonomiczne. Załoga informuje o drobnej usterce, ale zgodnie z procedurami, aby lot mógł się odbyć, cały system musi być sprawny, przekazał Grzegorz Urbanek. Kilka minut po godzinie piętnastej służby poinformowały, że wykryta wcześniej usterka została naprawiona, w związku z czym nie trzeba będzie korzystać z zastępczej maszyny. Nasi technicy uporali się z niewielką usterką. Samolot jest gotowy do rejsu, ogłoszono do oczekujących na lot do Dohy. Prezydent Andrzej Duda wraz z przedstawicielami rządu, biznesu i rynku finansowego udaje się w trzydniową wizytę roboczą do Kataru. W planie głowy państwa jest między innymi udział w Katarskim Forum Ekonomicznym, a także spotkanie z emirem Kataru Tamimem bin Hamadem Al-Sanim.
Prezydent leci do Kataru. Weźmie udział w forum ekonomicznym. W trakcie wizyty roboczej prezydenta Andrzeja Dudy w Katarze zaplanowany jest nie tylko udział w katarskim forum ekonomicznym, ale także szereg spotkań, między innymi z przedstawicielami władz krajów Bliskiego Wschodu. We wtorek zaplanowane zostały rozmowy z emirem Kataru Tamimem bin Hamadem Al-Sanim. Następnie prezydent Duda pojawi się na ceremonii otwarcia forum ekonomicznego i weźmie udział w jednej z organizowanych sesji. Polityk odbędzie także bezpośrednie spotkanie z premierem Malezji Seri Anwarem bin Ibrahimem. We wtorek prezydent R P uda się do bazy wojskowej Al-Udeid, gdzie odwiedzi żołnierzy z polskiego kontyngentu wojskowego. Miejsce to było ważnym węzłem operacji powietrznych Dowództwa Centralnego Armii Stanów Zjednoczonych w Afganistanie, Iranie i na całym Bliskim Wschodzie. Oprócz polskich wojskowych w bazie służą także siły katarskie i brytyjskie. Reklama. W ostatnim dniu wizyty Andrzej Duda spotka się z prezesem Qatar Investment Authority, szefem katarskiego banku centralnego szejkiem Bandarem bin Mohammedem Al-Sanim.